Oto są ci czterej młodzi ludzie, którzy będą starali się, oczywiście nie wszyscy razem, dobrze by to było, żeby jak najmniej piłek wpadło do bramki Jagiellonii. Brzmi to może trochę zabawnie. Weteran Jagiellonii w bramce, siedem występów w Ekstraklasie, dwudziestodwuletni, osiem, pomyliłem się, faktycznie osiem występów, on liczy to skrupulatnie. W każdym razie numer trzydzieści trzy, Rafał Gikiewicz.
Drodzy Państwo, numer trzydzieści trzy, Rafał Gikiewicz.
A w międzyczasie także Pszczoła.
Z numer... Z numerem dwunastym w tym sezonie w Jagiellonii grać będzie Grzegorz Sandomierski.
Również bardzo doświadczony bramkarz, przypominam, bronił w Ekstraklasie w poprzednim sezonie w końcówce, potem leczył kontuzję, odbudował formę we Freskowicie.
Coutinho Bruno.
Z okrzyków wynika, że Jacek Falkowski chyba jest faworytem dziewczyn. Jaguś. A może to na widok Pawła Stano, za chwilę się okaże. Również siedmiu zuchów jak na razie, do nich dołączy
Serdecznie Was witam. Zapraszam w najbliższą kolejkę w sobotę na nasze pierwsze spotkanie. Obiecujemy, że zostawimy zdrowie. Mamy nadzieję, że jak najszybciej odrobimy te punkty, zaczniemy gonić zespoły, które będą bezpiecznie się bronić przed spadkiem do drugiej ligi. I będziecie mieli dużo satysfakcji. Zapraszamy Was na stadion już od najbliższej soboty.
kapitan Jagiellonii Tomasz Frankowski.
Witam, teraz informacja dla kibiców bardzo ważna, bo od tego sezonu zmieniły się przepisy.